Regular Plus 3 kg. Najlepsze białko w najniższej cenie na KFD. Niezmiennie od lat.
Miał być na czas i jak zwykle go nie ma. Wagon, gdzie jesteś? Hello, Mr. Hogan. Nice to meet you, bro.
Hi Tomasz, hi there, this is Terry Hogan and this is Tomasz. I'm gonna speak in Polish because I'm in Polish, yes? In Poland!
Your grandpa, grandmother?
Mój dziadek pochodził z Chrzanowa. Temu też będę się starał mówić troszkę po polska.
Rozumiem.
Przyjechałem swoim grom w raja. W jaja? W jaja. Grom w jaja.
Może być.
By the way, Tomasz is gonna 200 kilo on the bench.
Road to 200, yeah.
Yeah? Road 200 is, this is finish.
Yeah. I hope so.
What the weight?
100.
Whoa, this is a real man.
You?
So, 96, but I'm 60 years old.
Man, yours? Body weight?
Dobra, a teraz tak serio, droga do 200 kg Tomka. Zacznijmy sobie od ustawienia wysokości stojaków. Zresztą Tomek doświadczony zawodnik, on wie, co jest kurwa grane.
I dzisiaj mnie nie złapiesz na to, że będzie źle krążek założony. <laughs> Haha, kurwa.
Zobaczymy. Zobaczymy. Z samym gryfem nie ma co robić, nie? Co ty?
<laughs> A ty!
Ale to ja już nawet nie myślałem o tym, że on zakłada źle krążek, tylko że taki mały.
<laughs>
Od 15 zaczynasz?
Trzeba się rozgrzać.
Dobra. Nieważne. No! No! The real man! The real man! O Boże, ile to waży, jak ja już dawno nie trenowałem. Tomek, pomóż mi, Tomek, Tomek.
Lightweight, baby.
Dobra, masz wysokość to jaka?
Zaraz ci powiem.
Zaraz ci po? Jak ty do mnie mówisz?
Let me see.
Jak ty do mnie mówisz? Zaraz ci po, wiem.
Jest zajebiście.
Nie ma farfocli. Jest progres.
To już kolejna próba. Tak naprawdę jakiś czas temu zaczęliśmy Road to 200 i pora to sprawdzić. Mam nadzieję, że dzisiaj się uda. Ważę najwięcej w życiu, 100 kg. To był mój limit. Później zaczynam redukcję, no ale najpierw trzeba wziąć 200.
Tomek uznał, że nie chce sobie wypierdolić łokci, więc założymy zwykłe neopreny.
Uważaj, żebym ci w siusiaka nie walnął.
No kurwa, na prawą weszło normalnie, a tu...
No mówię, że waliłem, no.
Ty chuju. Ja pierdolę. Chuj.
Chyba nie dam rady tych 200, bo się zmęczyłem.
Pojebało.
Droga Frodo Baggins. Nie? No ostatnio mi pierścień do pokoju wrzucił, jak było tak ciepło. <laughs> Do 200 kg rozpoczęła się... Kiedy? Ej, pomóż.
No była, no.
No była. No w każdym razie był tu kiedyś, coś tam wycisnął i teraz ma wycisnąć 200.
Zaczęliśmy od 160, jak mnie uczyłeś techniki. Później przyjechałem, wziąłem 190, a 200 nie pykło. Pojechałem do Larry'ego, z Larrym się tam pobawiłem.
Z Kielc.
Tak, ten scyzoryk, no. I wróciłem na ławeczkę. Oh. Czuję się jak wagon, kurde, sprzęt wagona.
Tylko że wtedy był naturalem.
3, 2, 1, hop.
Nie wiem w sumie czemu jedynkę zrobił. Może chce oszczędzać siły. W każdym razie nie ma powrotu. 150 teraz polecimy. I zrobi dwójkę taką ładną, żeby się rozgrzać, tak?
Dobrze.
Ja?
Ej, gdzie jest jakiś w ogóle Frodo, co podaje ciężary? Kurde, przecież ja się męczę. 150 dwójeczką. Sprawdzimy, jak będzie czucie mięśniowe na tym ciężarze. U wagonika. Proszę bardzo.
Czucie mięśniowe.
Czucie mięśniowe. Jest, znasz to pojęcie, nie? To jest u bodybuilderów chyba, nie?
Keep going, Thomas, keep going. Because I do not have time.
3, 2, 1, hop. Dobra.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Bardzo, bardzo ładna pauza.
Ale nie zrobiłeś aktywacji, nie mogę strzelić na drążek, bo się otwierasz już. Mogą być jaja później, no.
Tak? Będą jaja. 160 kg to był pierwszy ciężar, który wycisnąłem u wagona. Wtedy uczyliśmy się techniki, więc generalnie bardziej skupiałem się na tym, żeby to poprawnie wycisnąć. Wtedy wyszło, że mam lewą łopatkę luźną. Nad tym trzeba było popracować. Drugie wyciskanie 190, 200 nie pykło. No dzisiaj jest ten dzień. Ten dzień. Chyba. Normalnie na co dzień jak u siebie wyciskam, to wiecie, zakładam sobie tak na wygodnego, ale u wagona to nie przejdzie. Trzeba tak, wiecie, po poprawnemu, prawilnemu. Oh. Gdzie się kręcisz? Gorzej się pomylił z gałką, jak okulary zdejmiesz. <laughs>
Tak jest, jest dobrze.
Rozmazał się makijaż?
Nie, jest okej, jest okej.
Chcesz pudru? Przynieść pudru?
Może troszkę.
Dobra, przyniosę pudru. Dobra. Czekaj. Przyniosę pudru. Dobra, dam trochę tego pudru. Jest ok? Pokaż. Okej, dobra.
Jeszcze trochę na szyję.
Okej.
Tak od razu z takim efektem.
Pauza na czole.
Yes, sir.
A ty! Nie chciał przyatakować, skurczybyk.
A jednak coś tam jeszcze jest.
No już na odbloku, kurwa. Ała. Jestem.
3, 2, 1. Hop!
Złam, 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 złam.
Dobra.
I sztywno. Ja teraz zrobię road to 200, dopóki jestem naturalem.
Fajne.
Nie?
Powiem ci.
Jakby mi się udało do 200 dojść, kurwa, będąc na offie?
No.
Znaczy, naturalem nie mogę powiedzieć, bo nigdy nie będę naturalem, ale będąc na offie. Dwie paki jakbym jebnął.
Na ofie 200? Szanowałbym to.
Dobra, ja przygotuję ławkę. Today, at the moment of truth, the real man Tomasz! And 200 kilo on the bar, are you ready? No żeby się nie ślizgał.
Skąd wiesz, że nie ogoliłem?
<laughs>
W każdym razie mieliśmy już nie odpieprzać, bo to jest 200 kilo, trzeba się skupić, trzeba się skoncentrować.
A!
Ja nabieram siły, a ten chujek, no, sami widzicie.
A! Zajebiście. Dawaj.
Ale czemu ten oprysk jest trochę w prawo?
No bo <laughs> jest skrzywiony w prawo. Nie każdy ma prostego.
Ale wiesz, że ty tam stoisz, to cię pochlapię.
Ale no może, wiesz, ja się umyję. Po to mam klapki.
Stresuję się, bo chciałbym wziąć te 200 i mieć to zaliczone, spełnione, odhaczone.
I mieć to w chuju.
Albo na.
Albo na.
Dlatego teraz każdy detal ważny. Poproszę tą magiczną butelkę.
Nasikałem.
O! Fuck! O! O! Hop!
Zblokuj. I lecisz.
Yes! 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 Thank you, my friend! It is pleasure!
This is the real Slim Shady.
O! Czułem, że to jest moje.
Ja wiem, co czuję.
Czułem to na łapach, czułem, że jest fajnie. Mam 200, stary!
Czyli co? Pomógł chuj?
A gdzie on jest?
W tobie!
<laughs>
Jest w tobie! Moc chuja jest w nim!
O! O!
No ale ślad pozostał.
O! Aż się popłakałem.
Już nikt nigdy nie zwątpi w moc penisa na ławce.
No dodajmy jeszcze. A co tam? Spróbujemy 205. Tak dla pewności. Żeby nikt nie miał wątpliwości.
Dobrze. A na tym robię pompki, diamenty.
A mnie wyjebało to coś, kurwa. O.
Wagon, ale tak się nie kładzie tych krążków. Co ty zrobiłeś?
Fuszera.
Znaczy, to są tak małe krążki, że zawsze je tak zakładamy.
Ale jak spadnie komuś na nogę?
Co, 2,5 kilo?
No zobacz, no zobacz, zobacz. No, to jest nieprofesjonalne.
To trzeba... Właśnie to jest pro.
Bój był niezaliczony.
Zawsze tak zakładamy. Ale rozumiem, że mam do czynienia z kobietami, więc poprawię.
Michał, ale ci... <laughs> Patrz, dalej nie pójdzie, bo kabel trzyma. <laughs>
Nie, bo się zawinął tutaj. Kurde.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia. 200 poszło, lecimy 205. No.
Jeszcze jest kawałek jaja. Czy poprawić? Nie, dobra.
Znaczy, że trochę krzywy jestem. Dawaj mi ten magiczną butelkę, bo to by tak porobiło. Huh. Panie, może ja se sam będę, okej? Dawkował. I tak popchnął. 3, 2, 1. Hop!
Złam. Klata do góry, klata do góry. Idziemy.
Kurde! Trudniej założyć niż zdjąć, ale ładnie podbijało.
Tak samo łatwiej włożyć niż wyciągnąć. Czy jakoś tak.
To twoja wersja.
Ja ze swojej strony serdecznie chciałem ci pogratulować 200 kg. Szkoda, że 205 nie poszło. Kurwa, chuju.
One foul.
Ale cię rozjebie go.
O, <laughs> weszło za mocno to.
Dzięcioł. Dzięcioł, kurwa. A dzięcioły, znacie dzięcioły? Dzięcioły się kiedyś robiło, ale to było takie...
Nie musisz na mnie pokazywać.
Ja wiem, bo ty teraz się będziesz pilnował. Dobra, zakończenie robimy takie. Udało się. Dwie paki.
It is my pleasure. Thank you.
Nie udało się 205, ale może jeszcze do tego kiedyś powrócimy. Na pewno sprawdzimy jeszcze, jak to się przełożyło na wyciskanie w Monsterze w innym odcinku. A, się przeglądasz?
Ja się przeglądam, no. Bo coś mi tu robiliście, wiesz, jakieś tam.
Także co? Jak 200, jak 205.
Ogólnie tak, szczerze, nie wiem czemu,
Nie, kurwa, nie szczerze. Skłam. Oczywiście, że szczerze.
ale wcześniej kłamałem, teraz powiem prawdę. Nie, powiem szczerze, naprawdę, zajebiście mi się tu wyciska. Spierdalaj!
Powiem szczerze, naprawdę.
Dobra.
Powiem szczerze na kłamstwo.
Powiem wam tak. I nie będę kłamał. Dobrze mi się tutaj wyciska. Nie, naprawdę. Serio. Szczerze.
Naprawdę.
Wzruszyłem się, ale mam okulary i nie widzę.
Ale ta sztanga dobrze rodełkowana, takie wiesz, twarde, nic się nie ślizga, te owijki wagona, petarda po prostu. Ale tak ostatecznie myślałem, że te 205 pójdzie, wiesz? Myślałem, że to pójdzie. Dziwię się, że w ostatniej fazie zabrakło prądu, bo
Mi się wydaje, że za bardzo odbiłeś i rozluźniłeś się, puściłeś tutaj napięcie najszerszego.
Tak? Zobaczymy to na materiale, będziemy analizować. No i tak naprawdę chciałbym spróbować kolejny raz w Monsterze.
No to mówię, Monster zostawimy sobie na następny odcinek, będziemy mieli obraz, jak to się przekłada, ta dwuseta teraz na Monster. No i ja już powoli też zaczynam wyciskać, więc może sobie od razu zrobię z tobą jakiś trening, nie?
Dobra, czyli dwukrotność swojej wagi wycisnąłem. Dzięki.
Tak. No czyli już jest męsko.
A wy komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie.
Już jest męsko.
A wątpiłeś to?
No bo wcześniej nie było męsko.
No to lajkujcie, komentujcie i zostawcie ślad po sobie.
Zostawcie ślad po sobie, tylko nie taki jak na ławce.
I pozdrówcie Hulka.
Pogryzaj mi pozdrówcie.
Teraz się boisz?
KFD, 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 KFD.